Bardzo serdecznie Państwa witam. W Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, w ogrodach Kancelarii. Witam Państwa w imieniu wszystkich moich koleżanek i kolegów ministrów, tu, którzy są tutaj dzisiaj razem ze mną, są w tym ogrodzie przy swoich stanowiskach, przygotowali wspaniałe atrakcje dla wszystkich naszych małych i większych gości. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj razem z nami. Jest piękna pogoda, jest piękny dzień i niech to będzie dzień szczęścia dla tych małych gości, którzy są tutaj razem z nami, dla wszystkich rodzin. Bardzo się cieszę, że jesteście. Bardzo się cieszę, że będziemy wspólnie ten czas spędzać. Dajcie radość swoim dzieciom, dajcie radość wam, waszym rodzinom. Takie dni są potrzebne po to, byśmy byli razem, byśmy pamiętali o tym, że zawsze najważniejsze jest uśmiech dziecka. Ten dzień jest dla was, te ogrody są dla was. Życzę wszystkim wspaniałej zabawy. Dziękuję, że tu jesteście razem z nami.